Potwierdziły się doniesienia w sprawie młodej narzeczonej Orłosia. To nie były plotki. A jednak to nie były plotki w sprawie Pauliny Koziejowskiej. Młoda narzeczona Macieja Orłosia dostała właśnie nową posadę w TVP. Ukochana prowadzącego Teleexpress będzie pełnić ważną funkcję w programie śniadaniowym Dwójki Pytanie na śniadanie. Jest tak, jak ludzie myśleli. Maciej Orłoś i jego ukochana Paulina Koziejowska nie przejmują się plotkami, które narastają wokół ich relacji. Tworzą udany związek mimo aż 22-letniej różnicy wieku między nimi. Co więcej, zakochani niedawno się zaręczyli i wcale nie chcą zwlekać ze ślubem. Ja uważam, że żadnego czasu nie należy przeciągać, bo zrobi się coś przechodzonego. Jeżeli mamy wspólne cele, że chcemy być mężem i żoną, to po co przeciągać ten okres narzeczeństwa, mówiła Koziejowska na antenie Dzień Dobry TVN. Jeśli do ślubu dojdzie, to kobieta będzie już czwartą żoną gwiazdora Teleexpressu. Nowe doniesienia w sprawie narzeczonej Orłosia. Jest tak, jak ludzie myśleli. Jeszcze fani dobrze nie doszli do siebie po zaręczynach Koziejowskiej i Orłosia, które miały miejsce pod koniec 2024 roku, a już gruchnęły takie wieści o nowej posadzie ukochanej dziennikarza w TVP. Paulina Koziejowska dołączyła bowiem do ekipy Pytania na śniadanie. Narzeczona prowadzącego Teleexpress będzie pełniła rolę pogodynki w śniadaniówce Dwójki. W niedzielę 2 marca odbyła swój pierwszy dyżur. Pytanie na śniadanie to wspaniały skład, także tym bardziej mi miło, że dołączam do tego zespołu, mówiła na antenie poruszona nowym wyzwaniem w karierze zawodowej Paulina Koziejowska. Milczenie w tej sprawie przerwał także Maciej Orłoś. Dziennikarz nie krył swojej dumy z ukochanej. Było wspaniale, napisał pod krótkim filmikiem z pierwszego dyżuru w PNŚ, który Koziejowska opublikowała na swoim Instagramie. Pierwszy dyżur w Pytaniu na śniadanie za mną. Bardzo dziękuję prowadzącym oraz całej ekipie za przemiłe powitanie. Stres oczywiście, że lekki był, podsumowała celebritka pod postem.